Drodzy goście,
Oficjele, trenerzy, zawodnicy, rodzice.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia życzymy Wam
Wszystkiego piłkarskiego, bramek, asyst, udanych dryblingów i samych celnych podań.
Zdrowia i siły do codziennych zmagań.
Samych sukcesów na boisku, w szkole i w życiu codziennym.
Spełnienia najskrytszych marzeń, szczególnie tych piłkarsko-bramkarskich.
Żebyście na swojej drodze spotkali samych wspaniałych trenerów, którzy będą w stanie
pomóc ukształtować Wam charakter sportowca oraz model dobrego człowieka.
A w nowym roku, żeby był jeszcze lepszy niż obecny.
I żeby omijały Was wszystkie kontuzje.
Wszystkiego dobrego życzy cały zespół Redbox.
Dobra, dobra. Drodzy goście, zobaczcie, jak wyglądało to teraz naprawdę.
Oficjele, trenerzy, rodzice, zawodnicy.
A już nagrywasz? Nie nagrywaj jeszcze.
Wszystkiego piłkarskiego, bramek, asyst, celnych podań. Wszystkiego piłkarskiego, bramek, asyst, celnych...
Zdrowia i siły do codziennych zmagań.
Głośniej, trener, głośniej.
Zdrowia i siły.
Jesteś gotowy, czy nie? Już?
No. Samych sukcesów na boisku i w szkole. Samych sukcesów.
Spełnienia wszystkich marzeń, szczególnie tych piłkarsko-bramkarskich.
Pomóc ukształtować charakter sportowca i model dobrego człowieka. Wam charakter sportowca i model dobrego człowieka.
<laughs> Jesteś gotowy?
Jestem.
Na pewno?
Tak. Pomóc ukształtować wam model dobrego człowieka oraz... <laughs> Pomóc ukształtować...
Co? W czym pomóc?
Pomóc ukształtować wam... <laughs> Nie śmiej się! Pomóc ukształtować wam charakter sportowca oraz model dobrego człowieka.